Pokój, dobro, kochani. Dziś kolejny dzień rekolekcji dla konsekrowanych. Dziś jest pierwszy piątek miesiąca, czwartego kwietnia i posłuchajmy Słowa Bożego, a dzisiaj chciałbym, żebyśmy skoncentrowali się na pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości. Posłuchajcie. Mylnie rozumiejąc, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności. Głosi, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zamysłów. Sam widok jego jest dla nas przykry, bo życie jego niepodobne do innych i drogi jego odmienne. Uznany za coś fałszywego i stroni od naszych dróg jak od nieczystości. Kres sprawiedliwych ogłasza za szczęśliwy i chełpi się Bogiem jako Ojcem. Zobaczmy, czy prawdziwe są jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy jego zgonie. Bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo jak mówił, będzie ocalony. Tak pomyśleli i pobłądzili, bo własna złość ich zaślepiła. Nie pojęli tajemnic Bożych, nie spodziewali się nagrody za prawość i nie docenili odpłaty dla dusz czystych. Kochani, to dzisiejsze czytanie z Księgi Mądrości mówi o takim człowieku, którego cała postawa jest takim wielkim sprzeciwem wobec tego świata, który mówi, że nie da się żyć według zasad Bożych. I jest on niewygodny, dlatego że on nie pasuje do tej koncepcji, że jednak można żyć prawdami, które Pan Bóg daje. I jest tutaj mowa oczywiście o Panu Jezusie, który, z którym dokładnie postąpiono tak, jak w tym czytaniu, które jest proroctwem odnoszącym się do Mesjasza. Jego postawa była tak cierpliwa, tak dobra, że on nie odpłacał złe, złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. I przypominają tutaj się słowa z Pisma Świętego, w którym mowa jest, abyśmy zło dobrem zwyciężali. I bardzo wielu ludzi świętych również było niewygodnych, ale światu bardzo potrzebnych. I również osoby życia konsekrowanego też często nie pasują do koncepcji tego świata. Niektórzy mówią, jedz, pij, używaj tego świata i właściwie daj sobie spokój z jakimiś, jakimikolwiek wymaganiami. Pamiętam, że kiedyś podczas jednej z rekolekcji siostra zakonna podeszła do dzieciaka, który strasznie rozrabiał w czasie, w czasie rekolekcji, który uniemożliwiał słuchanie. Podeszła i mówi, dlaczego tak czynisz? Dlaczego tak robisz? Bo lubię.
I właściwie na tę odpowiedź nie ma żadnego komentarza. To znaczy, On lubi i już. I On jako jest, On jest takim miernikiem tego, co jest dobre i to, co jest złe. Natomiast dla nas miernikiem tego, co jest dobre i złe, jest Pan Jezus. I mimo, że czasem spotykają nas, nas różne trudności życiowe, że nieźle życie daje nam popalić, to jednak się nie poddajemy. I są takie dwie rzeczywistości, wola Boża i dopust Boży. Wola Boża to jakieś dobro, które nas spotyka, które, za którym idziemy. Jest to coś, co otrzymujemy z ręki Pana Boga. Ale również jest dopust Boży, jakieś zło. Trudno nazwać dopust Boży, że jest jakimś dobrem. Bóg nie daje żadnego zła. Natomiast wynik końcowy dla chrześcijanina w momencie, kiedy idzie drogą Bożą, jest ten sam, zwycięstwo dobra. Drodzy konsekrowani, nastawcie się na to, przygotujcie się na to, że będziecie wyrzutem w tym świecie. Jezus powiedział, że jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Czasem będziecie też solą w oku. I tak jak święty Maksymilian Kolbe, on właściwie w sytuacji, w której wydawałoby się, że nie, nie można nic zrobić, nie można sprzeciwić się złu, a jednak można, siłą dobra. On oddał życie za drugiego człowieka i zrobił to z klasą, z godnością. On podjął decyzję. To nie, był, nie było tak, że on został do tego zmuszony. On pokazał temu esesmanowi, pokazał, że można żyć według zasad chrześcijańskich. On był zszokowany. Tutaj każdy walczył choćby o chwilę życia w momencie, kiedy byli w komorze gazowej. Jeden po drugim deptał, żeby jeszcze przez moment żyć. Natomiast tutaj święty Maksymilian sam zdecydował, że on oddaje życie za drugiego człowieka. I podobnież esesman wtedy zwrócił się do niego, dlaczego Pan chce to uczynić. Zwrócił się do niego, dlaczego Pan chce to uczynić. Nigdy te, czegoś takiego nie słyszano w Auschwitz. Zazwyczaj mówiono numerze szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt albo jakimiś innymi obraźliwymi słowami zwracano się do więźnia. Natomiast on powiedział, dlaczego Pan chce to uczynić. Kochani, musimy być przygotowani na to, że kiedy będziemy szli drogą Pana Jezusa, która jest drogą niewygodną i niepopularną, to napotkamy na pewną ścianę. I tak jak Józef ze Starego Testamentu, który zanim został sprzedany przez braci do Egiptu, to najpierw został wrzucony do studni bez wody, gdzie właściwie nie miał żadnego pola manewru, jedyny sensowny widok był to widok na niebo. A tak naprawdę został wrzucony do pustego serca swoich braci. I być może wy też czasem zostaniecie wrzuceni do pustego serca ludzi, którzy nie będą czuli tak samo jak wy, którzy nie będą rozumieli Pana Jezusa i Jego posłannictwa, dla którego krzyż będzie zgorszeniem i krzyż będzie denerwował, będzie takim ym, wyrzutem sumienia. Życzę wam, żebyście nigdy nie zwątpili, żebyście szli zawsze drogą Pana Jezusa.
I w momencie, kiedy jako osoby konsekrowane spotyka, spotykacie się z jakimś niezrozumieniem i sprzeciwem, to bądźcie szczęśliwi, dlatego że będziecie wiedzieli, że jesteście na dobrej drodze. W momencie, kiedy będą was tylko chwalić, mówić tylko dobre rzeczy na was, na wasz temat, to zastanówcie się, czy rzeczywiście wszystko ze mną w porządku jest, czy ja przypadkiem nie, nie jestem w jakimś układzie, nie ułożyłem się z tym światem. I w drugiej zwrotce dzisiejszego psalmu responsoryjnego czytamy: Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. I pamiętaj o tym, że ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, że Pan Bóg jest tą osobą, która jest wynagrodzeniem dla wszystkich trudności, które nas spotykają w naszym życiu. Więc nie układaj się z tym światem. Staraj się pamiętać o tym, że tam na końcu tej drogi czeka Pan Jezus i odda każdemu według jego czynów. Troszcz się i martw się o wszystkich tych, którzy gdzieś tam pobłądzili. Niech los tych grzeszników, którzy gdzieś tam odeszli, nie będzie ci obojętny. Tak jak powiedział Jan Paweł drugi, byśmy wraz z potępieniem grzechu nie chcieli potępić grzesznika. Grzesznik jest często ofiarą grzechu, więc jest naszym bratem, siostrą, wobec których powinniśmy przyjąć taką postawę walki, walczmy o każdego człowieka. I teraz pytanie do ciebie. Jaka jest twoja postawa wobec zła, które cię spotyka? Czy przyjmujesz taktykę zła, żeby walczyć ze złem? Czy myślisz sobie, cel uświęca środki? Czyli ja będę walczył, sprzeciwiał się temu złu, ale metodą i y, narzędziami, które ma w ręku ten świat. Czy jednak przyjmiesz taktykę Pana Jezusa, czyli drogą krzyża? Droga, która wydaje się na początku jakimś taką porażką. Natomiast później okazuje się, że ta droga otwartości na to, co Pan Bóg nam daje, sprawia, że inni nabierają jakiejś takiej refleksji. Przypomina mi się takie, takie wydarzenie, być może, że uśmiejecie się teraz ze mnie, ale pamiętam, jak na, zrobiło na mnie ogromne wrażenie to, co mówił do nas nasz profesor od biologii, ojciec Lucjan Modrzejewski w niższym seminarium, wybitny nauczyciel biologii przyrody, i mówi o postawie takiego bezbronnego małego psa, który zostaje napadnięty przez dużego psa, który przyjmuje taką postawę, że zastyga i odsłania swoją tętnicę, odsłania swoje gardło, tak jakby powiedział, jeśli jesteś taki chamski, to możesz mnie w jednym momencie wykończyć, ale zobacz, ja jestem bezbronny. I w tym momencie najczęściej te takie psy, które, które są, które mają przewagę, wycofują się. Wiedzą o tym, że to nie jest mój przeciwnik godny, powiedzmy, mojej siły i zostawiają go, że ten przegrał, ale jednocześnie wygrał, bo nie został zaatakowany i przetrwał sytuację trudną.
I myślę, kochani, że w momencie, kiedy my również jesteśmy zaatakowani, to Pan Jezus często mówi, żebyśmy się nie bronili, żebyśmy wcześniej sobie nie wymyślali y, jakiejś naszej linii obrony, że Duch Święty przychodzi nam z pomocą w momencie, kiedy my jesteśmy bezbronni i daje nam takie słowa, łagodne, spokojne słowa, które sprawiają, że nasz przeciwnik po prostu, jego argumenty i jego metoda jest wytrącona mu z rąk. On nie wie właściwie, jak postąpić, on się spodziewał jakiejś takiej agresji jako odpowiedź na jego agresję. Ale w momencie, kiedy my z łagodnością podchodzimy, to w tym momencie możemy kogoś rozbroić. Dlatego, że miłość jest bezbronna, ale miłość nie jest bezsilna. Miłość posiada ogromną siłę. Dlatego ty jako osoba konsekrowana postaraj się być osobą, która z taką dobrocią i miłością wchodzi również w te sytuacje, które są agresywne. To jest to, co Pan Jezus też powiedział, że jesteście jak owce pomiędzy wilkami. Nie trudno sobie wyobrazić, w jakiej sytuacji jest owca pomiędzy wilkami. Jest po prostu w sytuacji beznadziejnej. Jest to mission impossible, misja prawie niemożliwa. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy uzbrojeni mocą Pana Jezusa, to posiadamy taką siłę, która zwycięża wszelkie metody i wszelkie siły i wszelkie y, możliwości tego świata. Dlatego, że ta siła Twoja jest nie do pokonania. Jest to siła Jezusa Chrystusa. I postaraj się jako osoba konsekrowana pomyśleć teraz, co możesz zrobić w tej sytuacji, w której jesteś teraz, w której jesteś być może atakowana. Pamiętaj to przysłowie, że na kroplę miodu możesz o wiele więcej much złapać niż na beczkę octu. Więc metodą Jezusa Chrystusa, metodą Ducha Świętego idź do tego świata. Bądź przygotowany na ciosy, bądź przygotowany na ataki. Ale pamiętaj, że nie jesteś sam, że do Pana Boga należy ostatnie słowo. Z mojej samotniej na wsi, kochani, gdzie jestem na moim takim osobistym dniu skupienia, chcę przekazać Wam teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku rekolekcji dla konsekrowanych. Szczęść Boże.